Cześć, z tej strony Mateusz, witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Zabawy ze sprzętem. Nastał nowy rok, mam nadzieję, że wszyscy dobrze się bawili podczas zabawy sylwestrowej i w jednym kawałku wrócili do domu. Nowy rok to czas zmian również na moim kanale. Postaram się częściej publikować filmy, a także być dla Was po prostu bardziej dostępny. Dlatego na moim serwerze Discord, do którego link znajdziecie w opisie, postaram się być w piątek lub sobotę w okolicach godziny 19 na ogólnym kanale głosowym, który znajdziecie w sekcji Teams. Tam też znajdują się dwa inne kanały głosowe, które służą do grania lub słuchania muzyki. Na tym kanale będziemy mogli poruszać różne tematy związane właśnie z informatyką, z elektroniką, ale także i po prostu porozmawiać na inne życiowe tematy, czy te mniej, czy bardziej poważne. W każdym razie będziecie mogli po prostu ze mną porozmawiać, wymienić się uwagami, zarzucić jakimś pomysłem na nowy film, skonsultować się w sprawie naprawy jakiegoś sprzętu, czy naprawy jakichś usterek, czy też może cyklu modernizacji własnego komputera, albo zapytania o jakiś nowy komputer, czy laptop, czy byłby odpowiedni dla Was, czy po prostu porozmawiać i miło spędzić wieczór, pograć w coś. Myślę, że taka forma będzie przyjemna dla obu stron, dlatego w piątek albo w sobotę w okolicach godziny 19 możecie się mnie spodziewać właśnie na Discordzie. Co prawda nie będzie to każdy piątek czy sobota, ale postaram się być dla Was dostępny w miarę możliwości. A więcej informacji już niebawem. A wracając do tematu odcinka, chciałbym Wam pokazać kolejne interesujące urządzenie. Oto przed Wami terminal Dell Wyse 3040. Udało mi się go wylicytować na Allegro za 70 zł. Pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to jego rozmiar. Jest mały. Mierzy 10 na 10 na 2,79 cm i waży ledwie 240 gramów. Wygląda minimalistycznie, ale jednocześnie jest bogato wyposażony w różnego rodzaju porty. Na samej górze znajduje się przycisk włączania z diodą stanu, naklejki oraz otwory wentylacyjne, przez które chłodzi się procesor powietrzem, z uwagi na to, że posiada chłodzenie pasywne. Z frontu, patrząc od lewej, gniazdo Combo Jack, USB 2.0, USB 3.0 oraz logo producenta. Z prawej strony port Kensington Lock, z tyłu od lewej gniazdo zasilania, dwa złącza DisplayPort, dwa USB 2.0 oraz złącze LAN. Z prawej strony nie znajdują się żadne porty. Na spodzie z kolei są dwie naklejki. Pierwsza informująca o numerze seryjnym i druga tabliczka znamionowa, która informuje nas o natężeniu i napięciu, które powinniśmy mu podać, aby to urządzenie działało poprawnie, oraz dodatkowe informacje związane z bezpieczeństwem. Sam terminal jest stabilny dzięki czterem gumowym stopkom. Aby dostać się do środka, należy podważyć klapkę w tym miejscu narzędziem albo kostką. Ja jeszcze dodatkowo podważam w tym miejscu, aby chwycić tą klapkę dokładniej.
No i jesteśmy już w środku. Patrząc na parametry techniczne, przypominają mi się czasy netbooków firmy Asus czy Acer, które posiadały na swoim pokładzie właśnie procesory z rodziny Intel Atom. Niestety ich popularność jest datowana na początek istnienia systemu Windows 7, a i jeszcze wówczas nie tak starego XP-ka, a te komputery wówczas służyły głównie do przeglądania internetu. Wyjątkiem jest tutaj pamięć wewnętrzna, która w tym egzemplarzu ma pojemność 8 GB w kości eMMC, co jest oczywiście jak na standardy ówczesnych nawet netbooków bardzo mało. Te netbooki miały zazwyczaj 128 GB albo nawet i więcej. Cztery rdzenie w procesorach były również dostępne, ba, nawet pojawiły się one wcześniej, tyle że w laptopach droższych, zawierających procesory z serii Intel Core i7 albo AMD FX 6000. Na dodatkową uwagę zasługuje również samo zasilanie. Wymaga ono podania 5 V i maksymalnie 3 A. To oznacza, że możemy ten terminal uruchomić za pomocą ładowarki do telefonu bądź powerbanka. Z moich obserwacji wynika, że wystarczy podać 1 amper, okolice 1 ampera, ażeby ten terminal wystartował, ale dla własnego bezpieczeństwa zalecam użycie ładowarki, która pozwala wyciągnąć 2 ampery. Na rynku dostępna jest jeszcze wersja wymagająca zasilacza 12V, dlatego pamiętajcie, jeżeli chcecie kupić tą sztukę, zwróćcie uwagę na tabliczkę znamionową, na której jest napisane, jaki woltaż należy temu urządzeniu podać. Po przybyciu urządzenia i pierwszych uruchomieniach dokonałem w nim dwóch czynności serwisowych. Pierwszą z nich była wymiana baterii CMOS. Wynikało to z faktu, że każdemu uruchomieniu urządzenia towarzyszyła seria restartów poprzedzona miganiem pomarańczowej diody na przycisku włączenia. Pomarańczowa dioda mrugała w sekwencji 3 krótkie mrugnięcia i jedno długie. Na diagnostycznych od Della widać wyraźnie, że kod 3.1 oznacza błąd zasilania CMOS. Korzystając z fabrycznych kabli ze złączem, starą baterię odczepiłem od blaszek i blaszki przymocowałem do nowej baterii za pomocą taśmy. Tą taśmą również przytwierdziłem baterię do płyty głównej, tak żeby ona po prostu nie obijała się o obudowę. Druga sprawa to wymiana pasty pod procesorem. Będąc w środku, profilaktycznie zajrzałem pod radiator. No i moje przeczucie mnie nie zwiodło, okazało się, że tam po prostu dawno nikt nie zaglądał. Szybka wymiana pasty, nałożenie radiatora, który swoją drogą ma sporą powierzchnię odprowadzającą ciepło, przykręcenie radiatora do płyty głównej i włożenie płyty głównej do obudowy zajęło mi mniej niż 15 minut. Po wykonaniu tych czynności stwierdzam, że terminal jest gotowy do pracy. Na pokładzie jest zainstalowany autorski system Della o nazwie ThinOS, dedykowany do tego typu urządzeń. Na tym terminalu jest zainstalowana wersja 8.5.511. Pokażę Wam jego uruchomienie oraz podstawowe funkcje. Zapraszam na ekran.
Urządzenie zostało podłączone, w tym momencie trwa proces jego uruchomienia. Podczas startu mamy widoczny ekran z logiem Dell i za chwilkę powinien pojawić nam się pulpit wraz z specjalnym oknem. O, wy je w tym momencie widzicie. System Information, konkretnie Event Log, czyli proces uruchomienia komputera. Pokazują nam się wszystkie urządzenia podłączone do tego serwera. Po poprawnym uruchomieniu systemu i uzyskaniu połączenia z internetem w prawym dolnym rogu pojawia nam się informacja o dostępie do internetu i uruchamia nam się okno Connect Managera. Za jego pomocą możemy zdefiniować nowe połączenie za pomocą protokołu ICA oraz RDP. Najczęściej wykorzystywanym tym przeze mnie przynajmniej jest połączenie za pomocą protokołu RDP. Za pomocą tych przycisków możemy połączyć się już z utworzonym połączeniem, utworzyć nowe, wyświetlić właściwości danego połączenia albo je usunąć. Za pomocą tego guzika uruchamiamy globalne ustawienia połączeń, zarówno dotyczące samej sesji, dotyczące konkretnych protokołów. W sekcji Horizon widzimy dwie opcje: Network Condition, czyli możliwość zmiany połączenia, to znaczy przy wykorzystaniu słabszego lub mocniejszego łącza możemy tym ustawieniem zmieniać właśnie połączenie, no i uruchomić na przykład możemy kodek H264, który jest kodekiem no nieco wyższej klasy, chociaż nie najnowszym, bo najnowszy to jest H265, który służy właśnie do kodowania wideo. Connection Manager to główna aplikacja tego systemu. Nie możemy jej zamknąć, możemy ją zminimalizować. Ją możemy znaleźć na dole, na pasku zadań, który nieco przypomina te linuxowe paski z tych prostszych systemów. Przyciśnięcie przycisku Desktop uruchamia nam menu kontekstowe zawierające wszystkie pozostałe opcje systemu. Możemy też to menu wywołać w dowolnym miejscu na ekranie, klikając lewym przyciskiem myszy. Prawym przyciskiem myszy z kolei uruchamiamy dodatkowe menu kontekstowe, które pozwala nam na przykład skopiować coś do schowka, albo ukryć wszystkie okna, albo pogrupować sesje, które mamy obecnie uruchomione. Z racji tego, że już omawiamy pasek, mamy również tutaj opcję Pokaż pulpit, znaną nam dobrze z systemu Windows 10, uruchomienie informacji systemowych, zarządzanie dźwiękiem oraz pokazanie daty i czasu. Jednocześnie możemy klikając zobaczyć inne parametry komputera, na przykład użycie procesora, dostępna wolna pamięć RAM. Widzimy również dane wysyłane oraz odbierane za pomocą karty sieciowej, mierzone w kilobajtach na sekundę. W menu kontekstowym znajdują się ustawienia systemowe. Wśród nich znajdują się ustawienia sieci, centralna konfiguracja, menedżer VPN, ustawienia systemowe, takie powiedzmy już pozostałe, te, które nie zostały ujęte wcześniej, ustawienia ekranu, peryferiów i drukarki oraz połączenia zdalne.
I tutaj możemy ustawić więcej opcji związanych właśnie z chociażby typem autentykacji, czy tego, w jaki sposób ten komputer powinien się uruchamiać. To znaczy możemy tutaj wybrać tryby klasycznego pulpitu, który w tym momencie mamy uruchomiony, jak i Zero Launchpad, który właściwie wykorzystuje powiedzmy taką uproszczoną wersję, czyli nie mamy właśnie paska zadań, tylko właśnie możliwość wyboru tych wszystkich opcji w jednym zwartym menu. Druga opcja, System Information, zawiera szczegółowe informacje na temat samego systemu, praw autorskich, Event Log, czyli to, co widzieliście podczas uruchomienia komputera, logi zawierające informacje te, które komputer sam w sobie posiada, czyli sprzęt, który był uruchamiany po kolei, oczywiście też karty sieciowe, uzyskanie adresu IP, połączenie bądź odłączenie urządzeń, ustawienie strefy czasowej oraz czasu pobranego z internetu, status połączeń, dzieląc to na pakiety TCP i UDP wysłane i odebrane, błędy, zajętość procesora, czyli jego wykorzystanie, ilość wolnej pamięci RAM i czas uruchomienia systemu, aktywne sesje. Mamy też możliwość podglądu adresu IP lokalnego oraz ustawień sieciowych, które nasz terminal pobrał z routera, ustawienia sieci bezprzewodowej, której akurat tutaj nie ma, karty sieciowej bezprzewodowej tutaj nie zainstalowałem i jej nie było wcześniej, i informacje już takie bardziej ogólne o samym systemie. Trzecia opcja, System Tools, to taki uproszczony panel sterowania i w pierwszym oknie są widoczne urządzenia. Powiedzmy, że to jest uproszczony widok menedżera urządzeń z Windows, certyfikaty, które również w systemie Windows możemy znaleźć, zainstalowane pakiety oraz globalne informacje. Opcja Troubleshooting pozwala nam chociażby na wyeksportowanie tych wszystkich logów, które w tym momencie znajdują się w pamięci podręcznej urządzenia i możemy je wysłać zarówno na pendrive'a podłączonego do USB, czy wysłać je bezpośrednio na serwer. Tutaj tych opcji mamy kilka, między innymi mamy możliwość podglądu wydajności pracy procesora z podziałem na 4 rdzenie oraz jego średnie użycie, tak samo użycie pamięci i sieci przewodowej w tym wypadku. Możemy również za pomocą tych opcji Trace, Capture, Ping, Traceroute i Telnet sprawdzić, na przykład jeżeli jesteśmy podłączeni do internetu, czy pinguje nam do jakiejś sieci. Sprawdźmy, jeżeli wpiszemy tutaj na przykład jakiś adres, powiedzmy z internetu zewnętrzny, na przykład onet.pl. Wpiszemy hostname, ponieważ możemy to wpisać i widzimy, że mamy wysłanych pingów już kilka i widzimy, że czas oczekiwania i widzimy, że czas przesłania informacji wynosi około 20 milisekund. Jest to dość krótki czas, zwłaszcza że korzystamy z połączenia przewodowego.
Opcję ping możemy zatrzymać przyciskiem stop i widzimy podsumowanie. Pakiety ping będą wysyłane do momentu, kiedy ich nie zatrzymamy. Traceroute z kolei pozwala przy wpisaniu adresu pokazać nam trasę, jaką przebiegł pakiet, wysyłający informacje i łączący się z siecią internet, a jednocześnie próbując połączyć się właśnie z serwisem onet.pl w tym wypadku. Wychodzimy oczywiście od naszego routera. Gwiazdki oznaczają, że prawdopodobnie nazwa jest ukrywana, jeżeli chodzi o hostname albo IP, przez które przechodzimy. Prawdopodobnie jesteśmy podłączeni pod NAT, bo nie widzimy bezpośredniego tutaj odniesienia do naszego, z czym łączy się nasz router. Dalsza trasa widać, że jest tutaj ukrywana, chociaż tutaj kilka adresów IP mamy wyświetlonych. No i niestety mamy połączenie timeout, czyli nie uzyskaliśmy połączenia z pozostałymi innymi serwisami, innymi routerami bądź switchami, stąd nie jesteśmy w stanie uzyskać nic więcej. Ostatnia funkcja shutdown pozwala nam wyłączyć bądź zrestartować system, a przy zaznaczeniu tego checkboxa komputer przy restarcie, ta funkcja jest zaznaczona automatycznie, przywróci wszystkie ustawienia do domyślnych, więc będzie wymagana ponowna konfiguracja systemu. Z racji tego, że ten terminal służy głównie do podłączenia się do innych urządzeń, na przykład do serwerów, wykorzystując protokoły ICA albo RDP, spróbuję połączyć się z moim serwerem, który ma wypuszczone połączenie RDP na zewnątrz, więc przy użyciu hostname'a albo adresu IP jestem w stanie się z nim połączyć. Utwórzmy nowe połączenie, oczywiście będzie to połączenie RDP. Wpisuję teraz adres IP komputera, z którym chcę się połączyć. Nazwę sobie to połączenie serwer. Przy okazji jestem w stanie kontrolować sobie takie opcje połączenia jak rozdzielczość ekranu, czy ma być uruchomione to w trybie okienkowym, czy pełnoekranowym to połączenie, możliwość połączenia ponownego po rozłączeniu, w momencie mamy tutaj delay 20-sekundowy, w momencie gdy utracimy połączenie po 20 sekundach program nawiąże połączenie ponownie. Mamy tutaj również możliwość włączenia Auto Connect on Startup, czyli podczas uruchomienia terminala, podczas włączenia Connect Managera automatycznie łączymy się z tym konkretnym połączeniem. Zakładka Logon pozwala nam na wpisanie użytkownika, hasła oraz domeny, która jest ustawiona na serwerze. Te ustawienia tutaj wprowadzę właśnie w tym momencie. Dodatkowe opcje zawierają chociażby możliwość dostosowania pulpitu, podłączenia lokalnych urządzeń, możliwość nagrywania bądź odtwarzania muzyki. W tym wypadku chodzi tutaj o urządzenie audio, które jest zainstalowane na urządzeniu. Oczywiście ono będzie odtwarzane lokalnie. W tym wypadku możemy też oczywiście odtworzyć za pomocą terminala i ten dźwięk przesyłany przez RDP będzie wychodził przez gniazdko Combo Jack, które Wam już pokazywałem wcześniej. Oczywiście warto zaznaczyć opcję Auto Detect Network, która pozwala urządzeniu dostosować jakość połączenia do internetu, do tej prędkości, którą obecnie dysponujemy.
Po tak skonfigurowanym połączeniu klikamy OK i wyświetla nam się połączenie na tej liście. Wystarczy, że klikniemy Connect.
A few moments later.
Musiałem poprawić adres IP, ponieważ pisałem niewłaściwy. Teraz już jestem pewien, że jest on właściwy. Klikam Connect i w tym momencie widzę informację bezpieczeństwa systemu ThinOS. Jest to informacja o tym, że certyfikat na serwerze służący do połączeń wygasł, a właściwie jest nieprawidłowy, jak to jest napisane. Możemy kontynuować to połączenie, ale też możemy je anulować. Jest to ze względu oczywiście bezpieczeństwa bardzo dobry komunikat, ponieważ w domu takim komunikatem się nie musimy przejmować, ale już w prawdziwej sieci, na przykład w jakimś zakładzie, jeżeli zobaczymy taki komunikat, to już powinniśmy dostać ostrzeżenie, ta powinna nam się taka w głowie lampka zapalić, żeby się jednak z tym połączeniem nie łączyć, no chyba że akurat świadomie ktoś tak w firmie ustawił, ale akurat można się z tym spotkać i ja się osobiście z tym takim zachowaniem spotkałem, ale dla własnego bezpieczeństwa warto zapytać osobę doświadczoną, czy po prostu administratora systemu, co w tej sytuacji zrobić. I w tym momencie widzimy to, co dokładnie pojawia się na ekranie serwera, jeżeli ekran był połączony do karty graficznej. Okazuje się, że użytkownik, do którego chce się zalogować, ma hasło już nieaktywne, wygasło ono po prostu i muszę je zmienić, więc na szybko je zmienię. Hasło zostało zmienione, więc za chwilkę zobaczymy pulpit użytkownika, do którego się zalogowałem, czyli w tym wypadku administratora systemu. Pragnę zaznaczyć, że jesteśmy w tym momencie połączeni z serwerem i połączenie rdp pozwala nam kontrolować to, co się dzieje na serwerze. Jest to inne połączenie niż VNC, ponieważ używając protokołu VNC de facto widzimy i robimy dokładnie to samo, co na komputerze, łącząc się za pomocą protokołu rdp, ale różnica jest taka, że nie łączymy się za pomocą sesji, tak jak tutaj, bo to jest sesja w tym momencie. Jeżeli my zamkniemy tą sesję, to wówczas użytkownik na serwerze odzyska kontrolę. W tym momencie tą kontrolę nad komputerem mamy my. A użytkownik, który próbuje zalogować się do tego komputera, jeżeli zaloguje się, wyłączy nas z sesji, czyli de facto sesja przechodzi w tym momencie pomiędzy użytkownikami, w zależności od tego, kto jest zalogowany, czy ja na urządzeniu, czy łącząc się za pomocą połączenia rdp, jestem w stanie ja w tym momencie kontrolować tą sesję. Jeżeli ktoś nas rozłączy, no to wtedy ta osoba przejmuje kontrolę nad urządzeniem. Inaczej wygląda w przypadku połączenia VNC. W momencie, gdy łączymy się za pomocą VNC, osoba, która siedzi przed komputerem, widzi dokładnie to, co my robimy, co oznacza, że my w tym momencie nie odłączamy ją z sesji, tylko możemy na przykład jej pokazać coś albo skonfigurować, naprawić to, o co nas poprosiła. Krótko mówiąc, tym właśnie różni się między innymi połączenie rdp od VNC. Oczywiście poza tym, że używają innych portów, i też standard połączenia jest nieco inny, to tutaj właśnie główna różnica jest właśnie w tej sesji. RDP sesję zabiera do użytkownika, który się łączy, a VNC tej sesji nie zabiera. Nie tworzy właściwie sesji. W tym momencie jestem połączony z własnym serwerem. Jeżeli chcę wyjść, to po prostu klikam prawym przyciskiem myszy na serwer i close. No i w tym momencie moje połączenie RDP się zamyka. I to właściwie tyle chciałem Wam pokazać w tym filmie. Przejdźmy zatem do podsumowania. Podsumowując, przedstawione przeze mnie urządzenie spełnia swoje zadanie. Jego parametry w połączeniu z zastosowanym systemem operacyjnym spokojnie wystarcza do obsługi połączeń zdalnych. Dodam jeszcze, że sam terminal umożliwi instalację różnych aplikacji. Co prawda 8 GB to nie jest dużo, ale myślę, że spokojnie znajdzie się miejsce dla kilku z nich, które chociażby będą w stanie monitorować sieć w trakcie połączenia RDP. Ten terminal wykorzystuję w domowych warunkach, łącząc się z serwerem, który Wam właśnie pokazałem na nagraniach. Na nim właśnie ćwiczę dodawanie, konfigurowanie ról i funkcji w systemie Windows Server, symulując w ten sposób działanie małego przedsiębiorstwa, a tym samym troszkę podnosząc swoje kompetencje. I to wszystko w tym materiale. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam Was na mój serwer Discord, na którym, tak jak wspomniałem na początku filmu, będę się częściej pojawiał. Zapraszam także na inne moje media, takie jak Twitch czy Instagram. Linki znajdują się w opisie. Myślę, że też warto zajrzeć do osób, które zobaczycie na końcu odcinka, osoby polecane z Twitcha czy z YouTube'a. Są to osoby, które szczerze polecam i zapraszam do śledzenia zarówno moich, jak i ich social mediów. A tymczasem życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym materiale.